Eluwina, z tej strony Gibsonek, ty zostawcie łapeczkę do góry i subika. Dzisiaj gramy 1v1 z moim kolegą, z którym graliśmy pierwszą serię robiliśmy, zobaczycie ją jutro na moim kanale albo jeszcze dzisiaj. Więc no, dzisiaj gramy z nim 1v1. Nagrywam to w poniedziałek, a zobaczycie to pewnie we wtorek albo w poniedziałek, nie wiem. Więc no co, zostawcie łapeczkę do góry i subika, a my gramy 1v1. Dzisiaj to ja nagrałem, widzowie, chyba z trzy filmy, z czego dwa nie mogłem zmontować, bo były za duże. Ojoj, oj, hedzik wszedł, widzowie, ojeju. Nie mogłem, znaczy mam montażystę, któremu nie mogłem wysłać tego filmiku, bo był za duży rozmiar tego filmiku. No to weź sobie grapplera i się podciągnij, jak spadłeś. Oczywiście piszcie w komentarzach, co mam nagrywać, jak mam nagrywać i tak dalej, i tak dalej. Oj, oj, oj. Uhu, hu, hu, hu. No, dawaj, dawaj. Gramy do pięciu, oczywiście. Jeśli powiedziałem do trzech, no to sorry, ale gramy do pięciu. Na razie to ja wygrywam, bo jest 2 do 0, a gramy do pięciu wygranych. No, jest 2-0.
Jutro albo dzisiaj dostaniecie taki przypływ filmów. Znaczy, niestety widzowie, przepraszam, ale musiałem wrzucić dwa filmy z jednego filmu, no bo mi się włączyło nagrywanie podczas nagrywania i po prostu musiałem włączyć od nowa nagrywanie i jakby zrobić drugi film, ale ten pierwszy. Dobra, jest 3-0. No. A jaką masz nazwę na ty? O panie. 2 HP widzowie. Znaczy 7, bo jeszcze osłona, ale... Dobra, jest już lepiej. Nie, dobra. 3-1. Jest 3-1, widzowie. No. Mój kolega mówi, że miał 1 HP i że miał farta mega. No, widać, że miał mega farta. No, jest 3-1, więc jest git. O panie. Przynajmniej wezmę sobie Grappleera i do ciebie pójdę. Kurde, nie ma grapplerów. No to wezmę se impulsa. Już idę do siebie. Oczywiście to jest taki luźny 1v1, można grać na co się chce. Oczywiście byłoby mi bardzo miło, gdybyście zostawili łapeczkę do góry i subika. Byłoby mi bardzo miło z całego serduszka. Łohoho. 4-1, 4-1, dawaj.
O, 35, krak. No a, no to 50 ci dałem kraka. And Ronaldo. Gdzie jesteś? Misiaczku, gdzie jesteś? Kolorowy. Krak? Widzowie, ja to strasznie późno nagrywam, więc sorry, jak mnie słabo słyszycie lub coś takiego, ale no, przepraszam po prostu. O, mój kolega spadł. A. Dobra, to dawaj. Ta runda może zadecydować, kto wygrywa ten odcinek, ja czy ty. Znaczy, jak ja wygram, no to ja wygrywam. No dobra, jest 2 do 4. Jeszcze może się odrobić mój kolega tutaj. O panie, co się odwalało? Ej, misiaczku kolorowy, może chciałbyś się podleczyć, a nie tak podjeżdżać. Cicho, widzowie, daję mu fory. Aj, dobra, widzowie. Dobra, widzowie, daję mu trochę fory. Dobra. Jest 3 do 4. Możesz się jeszcze odrobić. No, oby. Widzowie, w tej rundzie dam mu jeszcze forę, a w następnej rozwalę go.
O nie, o nie, co się dzieje? O nie, co się dzieje? Ojej. Dobra, finał, finał, finał 1v1, kolega z kolegą. Znaczy montażysta, znaczy co? Kolega z kolegą, tak. Co ja robię? Ja grać nie potrafię. Oczywiście zostawcie widzowie łapeczkę do góry i subika, bo jak nie, no to zje was hagi wagi. Niestety takie życie. Nie, nie, nie. Jest 4-4. 4-4 jest. 4-4. Ostatni raz 4-4. Finał. Jeśli źle widzowie liczę, no to sorry, przepraszam. Finał. Finał, super ekstra finał. Finał Ligi Mistrzów, Mbappé kontra Messi. Ronaldo lepszy. Kilo w finale siadł, widzowie. Zostawcie łapeczkę do góry i subika dla mojego kolegi i dla mnie. No, to był dobry 1v1. Pewnie zobaczycie ten film wtorek albo w poniedziałek, nie wiem, zobaczymy. Bardziej to wy zobaczycie. Ale to był mega dobry 1v1. To muszę wam powiedzieć, widzowie. No to co? Bajo jajo, widzowie. Widzimy się pewnie we wtorek albo w środę. No i co? Pa.